Cześć moi drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku i ten odcinek, słuchajcie, jest czymś innym, ponieważ dzisiaj chciałbym wam przedstawić parę sposobów, jak zabezpieczyć się przed skamerami, oszustami, w ogóle wszelkiego rodzaju gównem środowiska CS-a. A więc tak, słuchajcie, sposoby, które dzisiaj wam pokażę, są sprawdzone, działają. Traktujcie je w formie ciekawostki, bo zawsze fajnie więcej wiedzieć niż wiedzieć mniej. Także słuchajcie, ja więcej nie przedłużam, zapraszam was do oglądania, bo naprawdę wam powiem, że te sposoby, wydaje mi się, że nie jednemu widzowi uratują dupę, dlatego słuchajcie, warto oglądać ten materiał do końca. A więc słuchajcie, pierwszy sposób polega na tym, żeby na swoim koncie Steam po prostu odpalić tryb rodzinny, wtedy przed jakimkolwiek trade'em, przed wejściem do ekwipunku będziemy proszeni o podanie pinu. Jak to zrobić, już wam pokazuję. W tym momencie, słuchajcie, przechodzimy do zakładki Steam, ustawienia, rodzinne, tutaj macie tryb rodzinny, proszę bardzo, pokażę wam, o, tak lepiej, zarządzaj. I w tym miejscu, słuchajcie, zaznaczamy sobie ptaszkiem te wszystkie opcje, odpalamy, ustawiamy swój pin po prostu, o, zobaczcie, tutaj jakby też dostajecie jakiegoś maila, opcja odzyskiwania, tutaj proszę bardzo, wprowadzamy swój pin, ja sobie jakiś tam ustawię, o, i jest, zobaczcie, jest tryb rodzinny, tu normalnie mamy go włączonego, o, teraz słuchajcie, jestem w trybie rodzinnym, teraz słuchajcie, przed wysłaniem jakiegokolwiek trade'a, może spróbujemy wysłać coś bulionowi, zobaczymy, jak to działa. Dobra, słuchajcie, a więc wyślemy jakiegoś trade'ika bulionowi, pokażę wam, jak to działa. Klikamy na bulionkę, tutaj o wymiana, wyślij ofertę, wyślemy mu jakiegoś skinka typu Aujek, ode mnie prezent, proszę bardzo. O, w tym momencie, słuchajcie, potwierdzamy, no i wyskakuje nam tryb rodzinny, żeby potwierdzić tego trade'a, po prostu musimy wpisać ten PIN. Wiadomo, dobry scammer, słuchajcie, może to obejść, ale jednak zawsze to są dla nas jakiś cenny czas, żeby po prostu odzyskać konto, napisać do supportu, także ja wpisuję swój PIN, OK i jest. I teraz czeka na potwierdzenie mobilne, także słuchajcie, to był pierwszy sposób, lecimy do drugiego. A więc słuchajcie, jaka jest druga metoda, żeby zabezpieczyć swojego skina przed scamem? Po prostu ona jest bardzo prosta, bardzo fajna, niestety działa tylko na skiny do broni, nie działa na skiny do noży. W tym momencie, słuchajcie, musimy wziąć sobie, o tu już zobaczcie, próbowałem parę rzeczy. Musimy wziąć sobie, słuchajcie, jakąś naklejkę, na której mamy trade bana. Jest to bardzo ważne, żeby to była naklejka z trade banem. Nie wiem, ja mam na przykład na Blaście w Paryżu do 10 grudnia, spoko, to jest 7 dni w tym momencie, także nalepiamy naklejkę na tego digielka, robimy to. No tutaj, bo już jedno nakleiłem, ale nie wyszło mi, potwierdź pozycję, użyj naklejki i cyk. I w tym momencie, słuchajcie, nasz deagle z tą naklejką powinien mieć trade bana, ponieważ nakleiliśmy naklejkę z trade banem. O, i proszę bardzo, zobaczcie, mamy digielka, obróbka termiczna i ma trade bana na dokładnie tydzień. Także słuchajcie, jest to bardzo fajny sposób, żeby zabezpieczyć swojego skina, jakiegoś drogiego, co macie, co nie chcecie go stracić. Zawsze po prostu się uchronić przed scamem. Bulion tak zrobił z Dragon Lore, więc w 100% go rozumiem. Ja tak zrobiłem teraz ze swoim dealerkiem. Potem generalnie chyba tą naklejkę nawet możecie zdrapać, a i tak trade ban dalej jest, także jeśli by mi teraz zabrali konto, nie daj Boże, odpukać niemalowane, o kurwa, to było malowane. No to mam tydzień po prostu, żeby to konto odzyskać i takiego skina nie stracić. No niestety na kosy to nie działa, ale wydaje mi się, że na kosy to będzie działać z name tagiem po prostu, także no zawsze, słuchajcie, da się jakoś z tym zadziałać. No name tag już jest, słuchajcie, opcją płatną, kosztuje 8 zł, także no zawsze lepiej sobie jakoś, wiecie, no Naklejki kosztują grosik, także jak za grosika, czy tam za 3 grosze mamy sobie zabezpieczyć skina, wchodzę w to w ciemno. Słuchajcie, trzecią metodą zabezpieczenia przed skamem, po prostu żeby nasze skiny dalej były w naszym ekwipunku, no to jest wiadomo schowek, jakby nie eksponować się tymi skinami, nie pokazywać ich. Ja takiego schowka nie mam, bo także też słuchajcie, nie mam dużo drogich skinów, ale słuchajcie, można go zawsze zakupić za 7,60 i tam powkładać wszystkie nasze najdroższe skiny, żeby po prostu, nie wiem, jakoś uchronić się, nie eksponować się, bo wiadomo, im mniej pokazujemy w swoim profilu, słuchajcie, tym mniej skamerów nas będzie zapraszać do znajomych, bo jak wiecie, jak jest kosa w ekwipunku, bynajmniej ja tak miałem, słuchajcie, no to nagle mam milion zaproszeń do ludzi, których nie znam. <laughs> Także słuchajcie, no jest to jakiś sposób, na pewno też fajny, płatny już bardziej. Poprzednie dwa sposoby, co Wam pokazywałem, były niepłatne. No co w tym momencie, słuchajcie, co? Przejdźmy do następnego sposobu. Słuchajcie, następny sposób, już przedostatni, to jest zrobienie swojego ekwipunku na prywatny. Jest to, słuchajcie, też jakaś metoda, tak jak mówiłem, no jeśli się nie eksponujemy tymi skinami, mniej skamerów do nas przychodzi. Teraz, jak ktoś nie wie, to jest bardzo proste, to pokażę Wam, jak to zrobić na szybko. Edytuj profil. W tym momencie, słuchajcie, wchodzimy w ustawienia prywatności. Tu mamy widoczność mojego profilu, nawet możemy zrobić prywatną i widoczność mojego ekwipunku prywatna, słuchajcie, albo tylko dla znajomych po prostu. W tym momencie mam ekwipunek prywatny i każdy, kto wejdzie na mój profil, wejdzie w ekwipunek, nie zobaczy tutaj nic. Także jest to fajny sposób. Niemniej jednak, no, jak skiny i tak nie mają trade bana, no to jakby ktoś nam się mega chciał wrąbać na konto i się wrąbie, no to i tak skiny nam mogą przepaść. No, co bym wam więcej powiedział. Tu deagle, jak widzicie, z naklejeczką, taka porada ode mnie, ciągle ma trade banika, także jak najbardziej w porządku. A, słuchajcie, ostatnim sposobem, to jest sposób najprostszy, według mnie najmniej efektywny, ponieważ jeśli skamer chce, to i tak to obejdzie, no to słuchajcie, najważniejsze co może być, ustawienie wszystkich po prostu Steam Guardów na maksa, jak tylko się da. Wchodzimy w bezpieczeństwo, słuchajcie, tu podpinamy swój telefon, podpinamy aplikację Steam, wiem, że też niektórzy tego nie mają. O, tutaj, o, mojego maila widzieliście. A to nic chyba mi się nie stanie. Także wiecie, o co chodzi, no najlepiej podpiąć mieć te wszystkie rzeczy po prostu włączone. No bo wtedy, słuchajcie, zawsze takimi sposobami minimalizujemy utratę naszych skinów. A jak wiemy, skamerów jest od groma, którzy chcą po prostu odkraść takich uczciwych ludzi jak my, którzy po prostu zarobili na swoje skiny, zdobyli je ciężką pracą. A w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, byłoby to na tyle. Dajcie znać, czy znaliście te sposoby, na pewno któreś znaliście, ale wydaje mi się, że ten z naklejką to jest fajny sposób, którego warto użyć. Także co, słuchajcie, ja więcej nie przedłużam. Dziękuję bardzo, że oglądaliście do końca. Trzymajcie się, na razie. Hej!